Ła! Ła, dostałem z kulki. O kurczę, Julka, gdzie jesteś? A Janek, gdzie zniknąłeś?
Jeszcze metr! Do przodu niech jedzie i niech wjeżdża na ten.
Dzień dobry, najdroższy YouTubie oraz wszyscy ci, którzy go oglądają. Witajcie. <laughs> Dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Tolkmicko, choć jesteśmy zaledwie jakieś, nie wiem, 100-150 może kilometrów od Rumi. To, co tutaj zastaliśmy, to mnóstwo śniegu. <laughs> Przyjechaliśmy tutaj wczoraj wieczorem, więc już nic nie kręciłem. No i przez całą noc dzisiaj zdążyła się narzucić niezła warstewka białego puchu. Dzieciaki tam jeszcze z Asią aktywują się w przyczepie. Jest coś koło godziny, nie wiem, wpół do dziesiątej. No i na takiej miejscóweczce postaram się Wam teraz tutaj pokazać, gdzie się znajdujemy. Znajdujemy się nad Zalewem Wiślanym. Stoimy na bardzo fajnym parkingu, dosłownie 5 metrów od plaży. Cisza, spokój, nic tu się nie dzieje, wszystko pozamykane. I ekstra. W takiej miejscówce się znajdujemy. Tam jest nasza przyczepa na parkingu. Tu jakaś restauracja Fregata, która oczywiście jest zamknięta niestety. I tutaj kawałek plaży. I tu już mamy Zalew Wiślany. Wczoraj wieczorem, dzisiaj tu już spowiła mgła, ale wczoraj wieczorem tam było widać całą Mierzeję Wiślaną. Dzieciaki korzystają ze śniegu, póki jest. Co prawda tutaj w tych okolicach nie zapowiada się, żeby tego śniegu na przykład jutro miało nie być. Taki mokry trochę jest, bo jest plus 2 stopnie. Co budujecie?
Budujemy
Bałwana! Takiego zimowo-jesiennego, bo trochę ma liści, trochę śniegu. Dzieciom się powoli śnieg kończy, więc już przeniosły się <laughs> z trawy na drogę.
Idę na plażę.
Bo tu już powoli odkrywają wiosnę. No dzieci nie mają doświadczenia w budowaniu bałwanów, no bo śnieg na Pomorzu ostatnio jest rzadko. Się uczą. Ale ktoś tu z pomysłem bałwana już był przed nami. Misternie wyrzeźbione, bo tu takie kuleczki na dole. 4 kule. To jest śnieg czy piasek? Śnieg, tylko brudny. Kawał współczesnej sztuki lokalnej. Lokalny folklor. Wczoraj wieczorem myślałem, że to, wiecie, tutaj ciemno było. Myślałem, że to jakaś boja tutaj stoi. Do, nie wiem, do kowania kutrów czy coś takiego. To bałwan. Jonasz, co postanowiłeś zbudować? Jaki rekord postanowiłeś pobić?
Chciałem zrobić 4, ale zobaczyłem konkurencję tego pana i zrobiłem 5.
No.
Ja mu w tym pomogłem.
Pięciokulkowy bałwan.
Pomogłem mu w tym. Usztywniłem.
Że mi się sznurki rozwiązały? Tak, wiem, bo wyskoczyłem do was na chwilę, żeby nakręcić waszego bałwana. Grilla może dzisiaj nie będzie, ale węgiel drzewny i tak wyciągamy.
Tu, bo to jest płaskie takie.
Z innym zastosowaniem.
O, i siedzi. On wie, kogo mi przypomina? Elmo z ulicy Zamkowej. Oto oficjalnie dokończona wersja bałwana. Wszystkie guziczki ma, oczy, nos, muszka.
To są oczy, nos, muszka, guziki i tam dalej.
Są guziki.
I ma 4 ręce.
Ma 4 ręce i 0 nóg. Stonoga taka.
No, nie, bo stoi.
No a po co mu nogi, nie? Taka pozycja do miniaturki teraz. Idzie nasz numer 4. Jest! Cześć! Jaśmina i jej pierwszy w życiu kontakt ze śniegiem. Szanowni Państwo, to jest niczym po prostu Armstrong na Księżycu. Ja, co za wydarzenie. No, pchaj. Mocno. Kulka ciężka. O. <laughs> Rozwalisz ją. Żeby nie tracić czasu na schodzenie z przyczepy, znowu rozbieranie się, to postanowiliśmy sobie śniadanko przynieść na dwór. Asia nam zrobiła pyszną jajecznicę, a my ją konsumujemy na dworzu. Kreatywność level 100.
On jest moim bałwanem.
Bitwa na śnieżki. Fortece zbudowane. Tu jest forteca Jonasza. Bardzo potężna, masywna. Jonasz ma swoje amunicje. Okopany. A gdzie jest forteca Janka? Tutaj. Wow! Co za mur! Amunicję. Tutaj jakiś konkretny granat. Julka też buduje swoją fortecę. Masywna.
Będę ją poprawiać wodą.
Wodą.
Nie.
O nie. <laughs> Walka trwa. O kurczę, Julka, gdzie jesteś? Jest. <laughs> Koko. Ej, Janek, gdzie zniknąłeś?
Ale to jest tylko...
A tu jesteś. Jedną z obaw nas jako rodziców wyjazdów zimowych jest to, co właściwie dzieci na takim wyjeździe mogą robić. Bo jeśli jest lato, to siedzą sobie przed przyczepą, jest plaża, jest woda, cokolwiek, jest las, jest dużo możliwości, dzień jest długi. Teraz dni są krótkie, więc za chwilę będzie ciemno. Ile można też siedzieć na 14 metrach kwadratowych W 6 osób. Powiem Wam, że póki co jest fajnie, dzieciaki już chyba z drugą godzinę siedzą na dworzu. Kombinezony i ciepłe ciuchy to jest podstawa i fajnie się tutaj dzieciaki bawią. Najgorsze co może być, to kiedy dzieciaki bunkrują się w przyczepie i po prostu całymi godzinami siedzą, nie wiem, w telefonach, w laptopie czy coś. Czy tu jest w ogóle słona woda, czy słodka? Nie będę próbował. A tak się zastanawiam. To po prostu można napiszcie nam w komentarzach, czy w Zalewie Wiślanym jest słodka woda, czy słona. Takie czasy, nie? Że sam nie sprawdzę, tylko zapytam pana wujka Google albo pana YouTube'a. Agregacik sobie tutaj grzecznie pyrka w samochodzie. Cały czas niestety używamy tej rury od klimatyzacji, którą dał nam Darek. Nie miałem czasu jeszcze zamówić rury dedykowanej jakiejś do Webasto i tak dalej. Ale jak wrócimy, to się tym tematem na spokojnie zajmę. Póki co sobie to fajnie działa. Dziękuję za wasze komentarze w przedostatnim odcinku a propos agregatu, bo tam 2-3 osoby uświadomiły mi, że troszeczkę nie tak liczę ten prąd z agregatu. Ładowarka nie bierze tyle prądu, co mi się wydawało, więc mamy spokojnie naprawdę 5, 6, 10-krotny zapas mocy. W związku z tym teraz podłączam wszystko jednym kablem, czyli pod agregat podłączam całą przyczepę, a ładowarkę podłączam sobie pod kontakt przyczepowy. Postanowiliśmy się przejść na mały spacer. Nasza mała mrówka już troszeczkę marudzi. Trójca nieświęta z kolei stwierdziła, że tak się dobrze bawią na plaży, że nie ma bata w ogóle, żeby gdzieś poszli. Więc przeszliśmy się sami. Ale już musimy wracać, bo Jaśmina marudzi. Może wsiądziemy w samochód, zostawimy tutaj przyczepę i przejedziemy się gdzieś do centrum miejscowości Tolkmicko. Zobaczymy, czy tam jest coś ciekawego. Najmłodszej też przyda się przejażdżka, bo może wtedy trochę zakomarzy. Tylko to zawsze trzeba robić tak stajniaka, bo jak ja będę robić spać, zaprze się i nie pójdzie. Ona fajnie, jak widzi kamerę, to przestaje marudzić. Ja muszę cały czas kręcić. Cały czas. Jaśmina, jesteśmy na live'ie właśnie, YouTube nas ogląda cały.
Pokiwaj.
Nie. Gwiazdy tak mają. Jaśmina właśnie wyszła z zakupów.
Mamy rybki.
Co macie?
Kupiliśmy flądry świeże do smażenia i wędzoną makrelę.
Tak. Bo okazało się, że tutaj w porcie jest sklep rybny. O. Ting, ting, ting. Fajnie, świeże rybeczki. Płaciliśmy 8 zł i 5 groszy. Więc chyba nie jest drogo, co?
Nie, nie było.
Nie. Znaczy łosoś kosztował 82 zł, nie? A to za kilogram, ale kurde, był taki ładny, różowiutki, no.
Wędzone.
Spoko, spoko, może jutro przyjdziemy. Pani powiedziała, pani, która pracuje w sklepie, że tutaj do centrum miejscowości jest rzut beretem. Zaraz odpalimy gogle, zobaczymy, jak to jest mniej niż kilometr, to się przejdziemy. Wędrujemy sobie z Jaśminą i z Asią do centrum miejscowości. Wstawiliśmy sobie nawi na kościół po prostu, który zazwyczaj jest w centrum. Tak, idziemy zobaczyć, może jest tu jakiś sklep, może jakaś knajpa, czy coś. Raczej zima, więc wszystko pozamykane. Trójca, dzieciaki zostały w przyczepie. Po dwóch czy tam trzech, nie wiem ile oni siedzieli się na plaży, chyba z 3 godziny, co? No, to już wymarzli, więc poszli do przyczepy, a my z Jaśminą sobie tutaj spacerujemy, póki jest jasno, bo potem zabunkrujemy się w przyczepie. Jak się zrobi ciemno, to już będziemy w niej siedzieć. <laughs> Z Asią rozkminiamy, że potrzebujemy jakiegoś dodatkowego środka transportu, który nie jest samochodem, do transportowania Jaśminy, bo mieliśmy nosidełko, ale się nam już nie sprawdza, bo Jaśmina jest za duża. Ja się znalazła wózek spacerowy za 60 zł gdzieś tu w okolicy. No, może jest to jakiś pomysł. Póki co tata baran ogarnia temat. Potem nie będę czuł szyi, ale to tam nieważne. Wygodnie tam pani u góry?
Tak wygląda w ogóle.
No to fajnie. Mi trochę mniej, ale luz. Sorry, nie będę patrzył w kamerę, bo kręcę komórką. O, to tu mam oczko, okej. Dobra, sytuacja zmienia się troszeczkę jak w kalejdoskopie. Było fajnie, było wesoło, ale się troszeczkę skichało. Nagrywam komórką, bo coś, jakaś mała awaria albo jakiś kataklizm, nie wiem, mojej kamery nie działa. Kręciliśmy za dużo na dworzu, więc być może, że coś się zawilgotniało. Materiał mam nadzieję, że jest do odzyskania, bo jest na karcie SD, więc jakby spoko. Sorry, dzieciaki szajbują, bo w ogóle mają świetne humory. No, a my cóż, musimy się zawijać do domu. Jak to mówią, prawdziwy mężczyzna potrafi przyznać się do błędu i tak też właśnie czynię, bo mamy dwie butle z propan-butanem, a nie z propanem. Temperatura spadła już prawie do zera i ten propan-butan przestaje dawać radę.
Cześć, Bobby.
Ogrzewanie się powolutku wyłącza. Asia coś jeszcze smaży na gazie, ale to po prostu jest takie mizerne. Nie możemy włączyć ogrzewania ciepłej wody. No, więc cóż, tak chyba dosyć szybko kończy się ten nasz trip. Tak, ale też nie wiem, czy stąd wyjedziemy, bo drugi złom, który poczyniłem, który jest totalnie epicko szkolnym błędem, to zupełnie nie zwróciłem uwagi na to, jakie mamy opony w samochodzie. Tak, wiem, jestem zawinięty jak paczka śrubek. Okazało się, że z przodu mamy dwie letnie, a z tyłu dwie zimowe. Co przypomniało mi, no bo na wiosnę mieliśmy jakąś taką sytuację, że przebiła nam się jedna letnia opona i założyliśmy na szybko dwie zimowe.
Tak, i potem o tym zapomniałem. Taki mały dramacik, trudno. Wracamy do Rumi, ogarniemy się, wymienimy butle na propan, wymienimy opony na zimowe i może gdzieś się turlniemy.
No dobra.
Zobaczymy. To, co też jest troszeczkę problemem i tak jakby naszym spostrzeżeniem dotyczącym wyjazdów zimowych, to właśnie gdzie suszyć ciuchy. W przyczepie jest jeden grzejnik, a ciuchów 6 osób naprawdę już nie ma gdzie rozwieszać. Dzieciaki ciągle chcą wychodzić na dwór, wiecie, posiedzą tam 2-3 godzinki, pobawią się, potem wrócą, za 2 godziny chcą wyjść znowu, ale mówią, chciałbym suche buty. Więc w ogóle ja już o suszeniu swoich rzeczy to już w ogóle nawet nie myślę, bo po prostu nie ma na to miejsca.
Ja pierniczę. Przyczepa nam spadła i jest akcja.
Tylko zjedź tam ten.
Dobra, jakbyśmy panowie spróbowali ją podnieść do góry.
Jeszcze metr!
Do przodu niech jedzie i niech wjeżdża na ten.
Nie, stój!
Dawaj.
Nie wiem, jak to się stało, że wyjechaliśmy dosłownie 200 metrów. Wyjechaliśmy 200 metrów i przyczepa spadła nam z holu. Hamulec się elegancko zacisnął. Także super, nie? Tak jak trzeba, linka się zaciągnęła i się zerwała. Niestety ja jak zobaczyłem, że przyczepa nam spadła z holu, to bez sensu się zatrzymałem. I jak się zatrzymałem, to przyczepa narożnikiem się wbiła w nasz samochód. Samochodu prawie w ogóle nie uszkodziło, bo tylko porysowało lakier. Nie, nie będziemy was już prosić o zrzutkę, bo to jest w ogóle abstrakcja. Nie wiem, co zrobimy. Być może, że to jest...
Ostatni odcinek i koniec.
Być może, że to jest... Być może, że to jest ostatni odcinek naszego vloga. Nie, <laughs> płacza się. Nie mówię tego dlatego, wiecie, to nie jest clickbait czy coś tego typu rzeczy. No po prostu nie mamy przyczepy, to nie jeździmy, nie? Postawimy ją na parkingu i na wiosnę zastanowimy się, co z nią zrobić. Dzwonimy teraz na assistance, całe szczęście assistance mamy z holowaniem przyczepy. Prawdopodobnie źle założyłem przyczepę na hak. I ona jakoś zeskoczyła, chociaż trochę dziwnie, że zeskoczyła dopiero tutaj. Coś się musiało. Dobra, trzymajcie się. Pa.